Gdy byłaś modelką, czy to nie był taki czas, że właśnie byłaś oczekiwaniem pięknego wyglądu, byłaś oczekiwaniem dobrej prezencji i to spełniałaś, bo miałaś taką rolę zawodową?
Tak wyszło akurat, że spełniałam te oczekiwania, natomiast ja nigdy do tych oczekiwań nie do, musiałam się dostosowywać, bo jeżeli komuś coś nie odpowiadało, to ja robiłam w tył zwrot.
Wow. Skąd, y, ja ci muszę zapytać, bo często zgłaszają się do nas kobiety, które właśnie mają problem, problem, no, budują się na nowo, nie wiedzą, jak zbudować poczucie własnej wartości. Gdzieś ten wewnętrzny...
Ale ja nie mam poczucia własnej wartości, żeby było jasne. Rodzice bardzo skutecznie, moi kochani rodzice, o których teraz mówię, że nie muszę im wybaczać, bo byli to oprawcy ci z Państwa, którzy nie czytali, to nie wiedzą, ale to byli bardzo źli rodzice. Natomiast rodzice, oprócz tego, że wpoili we mnie takie zasady, które obowiązują w reżimie, to nie zrobili nic, żeby zbudować jakąś moją wartość. Więc ja uczę się tego.
Mhm.
I w przyszłym roku skończę siedemdziesiąt lat. I powiem tak, jest to naprawdę bardzo ciężka. Ja zawsze lubiłam się uczyć i to jest bardzo ciężka nauka, najcięższa.